Witam wszystkich. Szybki tydzień w 7 minut. Szczepan Janko. Zaczynamy. Podstawowa informacja samorządowa. Rozpoczęły się gry wojenne w powiecie. Odwołany został radny powiatowy Andrzej Siwek z funkcji przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, bo tam nie ma tak jak w mieście, że o tym decyduje rada, a miasta tam decyduje sama komisja. Bardzo demokratyczne rozwiązanie, czyli kto ma władzę, może sobie wybierać kogo chce, jak chce i go powoływać i odwoływać. Kulis tego nie przedstawiam, skoro sam pan radny Siwek a publicznie tego nie komentuje. Władze powiatowe i Rada Powiatu siedzi cicho. No to coż mi biednemu radnemu miejskiemu do tego, kto kogo tam wali baseballem po kolanach. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, kto zastąpił radnego Siwka. Otóż mój idol, mój ulubiony radny Rady Powiatu, radny Robert Madejski. Kryształ, no, pierwszej klasy. I żeby było jasne, obstawiam, że na najbliższej sesji albo w niedługim czasie ten sam radny zostanie w miejsce radnego Siwka wybrany, oczywiście demokratycznie, na delegata do Stowarzyszenia Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych. Brawo, brawo, brawo. Naprawdę ręce opadają, no ale takie są rządy prawa. Demokracja rządzi się swoimi prawami, czyli większość ma rację, nawet udowadniając, że ziemia jest płaska. Trudno. Drugi temat. A najbliższa sesja będzie, w zasadzie nic tam ciekawego nie ma, poza jednym punktem, z którego ja nie robiłem sensacji, ale będziemy wybierać miejskiego delegata do Stowarzyszenia Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych. Na wyborze takiego, jakiego chce pani burmistrz miasta Białogard, zależy pani burmistrz i grupie trzymającej władzę. Jest złożony projekt podpisany przez 10 radnych, który w to miejsce deleguje albo chce delegować radnego Karola Pietrzaka. Nasłuchałem się na swój temat, a tyle, że jestem zwolennikiem PiS-u, że wpadłem w ręce PiS-u, że generalnie chyba zapisałem się do PiS-u. Gówno prawda. Mnie w samorządzie polityka nie interesuje. W skali kraju jak najbardziej. PiS na Marsa. Ale w samorządzie nie będzie mojej zgody na rozdawanie kart ani przez PiS, ani przez Platformę, ale ani przez jakąkolwiek inną partię. Partię won z samorządu.
I nie będę się kierował tym, kto ma jaki znaczek w klapie. Mnie interesuje, że jest to radny Rady Miasta Białogard wybrany przez mieszkańców Białogardu. Koniec, kropka. Ale na dyktat pani burmistrz w tym temacie, że delegatem Rady Miasta ma być taki delegat, jaki jej się podoba, z mojej strony nigdy na to zgody nie będzie. Zapraszam na środową sesję, bo mam nadzieję, że odbędzie się bez pyskówki i muzyki, w tym góralskiej, bo o chamstwie nie wspomnę. Mam nadzieję, że pani burmistrz się opamięta w sterowaniu Radą Miasta i w konsensusie wybierzemy delegata takiego, jakiego Rada sobie życzy. To tyle. Wraca zima, więc <laughs> strach się bać, a u nas temperatura rośnie. Mam nadzieję, że to jest tylko chwilowe wahnięcie temperatury i wkroczymy w piękną, kwietniową, przedświąteczną wiosnę. Czego sobie i Wam życzę. Trzymajcie się. Do spotkania w najbliższą sobotę. Do zobaczenia.